Dobra, doszliśmy do ostatniego bossa.
Jeden z tych skarbów należy do Złagaty.
Aczkolwiek...
Można poznać po zapachu.
Mhm. E, aczkolwiek e, muszę przyznać, że ta moja talia to jakoś super silna nie jest. Więc w sumie dziwię się, że mi tak w miarę bez problemów poszło. Mm. Tak, takie bonusy jakie mam to to, że moje stronnicy... O, coś innego.
Dorwij Madame Goje! Jest zła! Nie tak jak Liga Zła. Zła w złym sensie, tylko gorsza!
<laughs> Okej. Madame Goya, wymuszenie to takie brzydkie słowo. Goya woli opłatę licencyjną. Moc specjalna. Losową kartę w ręce przeciwnika zastąp wymuszeniem. Cokolwiek to znaczy. Tak, a propos moich mocy specjalnych, to moje agonie działają podwójnie oraz... E, oraz, oraz e, moi stronnicy mają plus jeden, plus jeden, więc w sumie z, wraz z racji tego, że jako druid mam małych stronników, to myślę, że taki zestaw nie jest najgorszy, no ale nie ukrywam, że jakoś super, mega silnych bonusów to ja tym razem nie mam, więc może być ciężko, tym bardziej jeżeli przekonamy się, czym tak naprawdę jest wymuszenie.
Wiem, kim jesteś i co masz na sumieniu.
Wielbicielka parszywki? Dzień dobry!
Tak. Tymczasem jesteśmy, jak widzicie, druidem szczurem. Tego jeszcze nie grali. Kurczę, mówiłem, że mam małe stwory stali, a tymczasem od razu mi się na dzień dobry trafiły chyba naj-, największe. To niedobrze, to bardzo niedobrze. Dobra, zaraz się od razu przekonamy, czym jest wymuszenie, ale już się boję.
Czarny rynek pobiera skromną prowizję.
Cofnij kartę ochydziarz do twojej ręki. Aha, dobra, już wiem, o co chodzi.
Mądre posunięcie.
Po prostu ukradnie nam karty na chwilę z ręki, dobra. Już wiemy, o co chodzi.
Pomyśl o tym jako inwestycji w nasze przyszłe relacje.
Mhm. Co gorsza, ona też ma ochydziarza i nie za bardzo będę mógł teraz coś z tym zrobić. Dobra, pójdźmy na face.
Uwaga, to ja, książę kupiecki Tobiasz.
O, ho, ho.
Długi trzeba spłacać. W taki czy inny sposób.
No dobra. To już przynajmniej wiemy, wiemy, na czym to polega. Dobra, mam nadzieję, kurczę.
Gdzie moja dola?
Dobra, zawsze to monety dla mnie, będę mógł szybciej użyć czegoś dużego, więc nie jest źle. Być może monetę mi zamieni na... Uuu.
Niewidzialna łapa rynku w pełnej krasie.
Dobra. Zamienił to, co chciałem, więc jest okej. Tylko że w sumie zaraz tutaj zginę, jak tak dalej pójdzie. Dobra, niech mi śluzożer tutaj pomoże.
Trok chce żreć!
<laughs> Okej.
Ceny już tak mają, że rosną w najgorszym.
Kurczę, jeszcze mi Sylwanas ukradł, czyli to w sumie na czym mi najbardziej w tym momencie zależało. To jest niefajne. Uff, i co teraz? A jakbym na przykład... Kurczę, no nie no. Ile on ma obrażeń na stole? osiem? Hmm. Dobra, zróbmy tak.
Gdzie moja dola?
Odzyskamy Sylwanas. Czy ja w ogóle jeszcze żyję?
Nie mam czasu.
dwanaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia... Dobra, jeszcze żyję w razie czego. To jest już co prawda końcówka mojego życia, ale jeszcze żyję.
Czasami przemoc jest rozwiązaniem. Nie ma nic za darmo.
Mhm. Ała. No to nie jest miłe z jego strony. I co teraz? Bo mogę zniszczyć Sylwanas.
Nikt nie przeżyje.
Tym samym ukraść mu dwóch stronników. No ale dużo to mi to nie da tak naprawdę. Hmm. Możemy zrobić tak.
Podążam za mroźnym wiatrem.
dwanaście, trzynaście plus pięć, osiemnaście, więc nadal nie żyję.
Moje oczy.
Nie no, nie, nie mam jak tego wygrać. W tym momencie ginę, tak czy siak. Ała! Chyba druid nie był najlepszym wyborem. Nie lubię talii z małymi stworami.
Dobra, jestem z powrotem jakiś czas po próbie przejścia heroika na druidzie, aczkolwiek od razu się przyznam, że na po-, wojowniku też parę prób mi to zajęło, jak widzicie, a przynajmniej zaraz zobaczycie.
Desant! Mega Hukonus gwarantuje wygraną!
E, ponad dwadzieścia bossów udało mi się zabić i ogólnie dochodzę do wniosku, że moce specjalne są, właściwie te bonusy są mega niezbalansowane, ponieważ otrzymanie szaty krzykliwości jest zawsze gwarancją zwycięstwa, bo dobieramy do tego legendy, które możemy używać w pierwszych turach. Tak, wybierzemy sobie desant, więc tak jak mówię, trochę smutny jest ten brak balansu w mocach specjalnych, że z-, jest taka moc specjalna.
Daj se spokój, Flarek.
O!
Zwykły z ciebie majster.
O!
Ja mam doktorat z eksplozji.
Okej, jak widzimy, mam ostatniego bossa na końcu. E, tak, w, osta-, w poprzednich, e, ranach próbowałem jeszcze druidem trochę pograć, ale nie da rady, nie ma opcji. Jak widzimy, tym razem dostałem ostatniego bossa na heroiku, takiego jak mieliśmy na normalu. No w sumie szkoda, bo chciałem sobie zmierzyć się z tym, co nas pokonało ostatnio.
Stoisz mi na drodze.
Tak, y, poza tym, że moje karty są o połowę tańsze, to moją drugą mocą specjalną jest to, że moje zaklęcia kosztują życie zamiast many. To jest fajne z tego względu, że mam w talii parę zaklęć, które zawsze w pierwszej turze będę mógł użyć. Tak, ale tych zaklęć mam naprawdę z pięć w talii maksymalnie. Dobra, zróbmy tak. Tutaj jak widzimy, w, w kwestii przewodu nic się nie zmieniło. Nadal zadaję pięć punktów obrażeń w momencie, w którym przewód nie jest...
Się
Oj. W momencie, w którym przewód nie jest, y, przerwany. Okej, to co zrobił mój przeciwnik w tym momencie to było bardzo dziwne. No ale okej, dla mnie całkiem spoko. No dobra, no to trzeba zbuffować mojego stwora z, y, ze zrywem. Tak, dałem mu plus dwa, plus dwa, dzięki czemu zaczyna sześć na sześć.
To było to! Co się porobiło?
Oj.
Wystarczy maleńka iskra.
Ała. No dobra, trudno. No to było na tyle, jeżeli cho-, chodzi o mojego, mojego Dariusa. Nie ukrywam, że jednak chciałbym trochę go dłużej na stole mieć.
Mój!
I co, zniszczy go? Nie, jednak tym razem nie było tak prosto. No dobra, to cały czas stawiamy między portalami stronników. Fakt faktem, że są takie portale, właściwie przewody w tej walce sprawia, że mamy ograniczone miejsca.
Po co kraść miasto, skoro można je puścić z dymem?
Okej, doktor Hook z głowy. A jak widać, on podobnie jak doktor Hook lubi montować różnego rodzaju bomby po stronie przeciwników. Dobra, myślę, że możemy zrobić tak. Z tego względu, że od razu może zadziałać jego efekt. No i dobra, tego oczywiście musimy się pozbyć. W bardzo prosty sposób możemy to oczywiście zrobić. Broni używać nie będę, bo może się okazać, że zaraz zniszczy mojego nosorożca. Więc jednak szkoda broni marnować. O! Okej, to było ciekawe. I bardzo sprytne ze strony mojego przeciwnika. E, dziesięć na siedem, całkiem sympatyczne, ale myślę, że zrobimy tak.
Wszyscy do bram!
Delikatnie, dziewięć na trzy. Smoków żadnych w dłoni nie mam, no niestety w tej, w tym ranie nie miałem szczęścia z legendami. Właściwie ze smokami, bo z legendami w sumie legend całkiem sporo mam. Dobra, czterdzieści jeden punktów życia. Myślę, że jesteśmy już w miarę dobrej sytuacji. Zobaczymy... Oho!
Pomóż mi wysadzić tę skałę w powietrze!
Jak widać, mój przeciwnik jest nie tylko... Jak widać, mój przeciwnik jest łowcą. Kto by się spodziewał? Kurczę, tylko że teraz nie za bardzo mam jak uchronić tego stronnika przed śmiercią. No dobra, to po prostu zabijemy bombę, zrobimy sobie miejsce na stole. Jego w sumie też możemy zabić. Wariant Wryn być może trzech stronników na stół nam wystawi. Byłoby całkiem sympatycznie. Aha, zero, no dobra. Do tego się pozbędziemy. Tutaj idziemy na face. No, nie ukrywam, wariant Wryn nie był zbyt szczęśliwy dla nas. Zero dobranych stronników w momencie, w którym większość mojej talii to są tak naprawdę stronnicy. Oho! Już wiemy, co dostał. Oj! Zadziałało niestety. No, zrobiło się dość nieciekawie. Bo... O, jeszcze więcej boom! I to jest teraz kuszące dla mnie. Tylko szkoda stołu. Wiecie co, zrobimy inaczej? Doktor Hook. Yy, i... Dinozaur, dzięki temu to zniszczymy. No okej. Być może teraz bomby będą ściągały na siebie ataki Ragnarosa, w sumie na to liczę. Ała. I kolejny Misza. O!
Okej. Interesujące. Dobra, na szczęście Ragnaros ma to do siebie, że jest bardzo losową kartą i teraz mi pomogła w życiu. Wiecie co? Użyjemy desant.
Na niebie! Spełniło się moje marzenie!
Okej. Yy, bo teraz warto trochę poczyścić. Bo zaraz zginę tutaj śmiercią tragiczną. Tu się tradujemy, tu się tradujemy. Jak dobrze pójdzie, to brudnego szczura także uda mi się zabić. Dobra, na szczęście tak. No i dobra, teraz byle dobrał bombę i będziemy mieli zwycięstwo. Jak bomby nie dobierze, to będziemy, będziemy musieli sobie poradzić jakoś inaczej. Jego! Dobra. Na szczęście się udało. Ojej. I znowu nie mamy nic pomiędzy. Mm. Dobra, zróbmy tak i trochę armora dla mnie, aczkolwiek nie ukrywam, że trochę punkty życia mi się kończą. Kurczę, znowu to... To znowu mi się oberwie. Jeszcze za pięć do tego. Ała. Dobra, niech będzie tak. Może przeżyjemy. Serio?
O, będzie bolało! Błyska!
Jedyne, co mnie w tym momencie może uratować, to kiedy mój przeciwnik dobierze bombę. <laughs> Serio? Co, co tu się wydarzyło właśnie w tym momencie? Okej, powiem wam, to było najdziwniejsze zakończenie walki heroicznej, jakiego się mogłem spodziewać. Bless R N G. Dobra, mamy zwycięstwo. Ożywczy napój do tego.
Nie wybuchnie ani nie spadnie z nieba.
On mi się akurat nie przyda. No ale dobra, mamy zwycięstwo. Zwycięstwo to zwycięstwo. Nie wnikajmy w to, w jakim stylu zrobione, ale udało nam się wyczyścić czwarte skrzydło na poziomie heroicznym. Więc jeżeli chodzi o, o podbrzusze, to by było na tyle w tym tygodniu. W kolejnym wyruszamy do ostatniego skrzydła, którym będzie Cytadela Kirin Toru. Zwrot akcji, cztery dodatkowe potyczki, cokolwiek to znaczy. Być może będziemy musieli pokonać dwunastu bossów, a nie ośmiu, jeżeli tak, to całkiem spoko. No ale jeżeli chodzi o pojedynki dzisiejsze, to było tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem, cześć i pamiętajcie, zawsze wierzmy w ducha kart.